Witam wszystkich w kolejnym materiale, który zgodnie z Waszą prośbą będzie poświęcony treningowi nóg z mocnym naciskiem na mięsień pośladkowy. Od razu na wstępie chciałbym podkreślić, że jest to mój sposób trenowania, także jeżeli są tu osoby, które, osoby, które dość mocno siedzą w temacie, na pewno zauważą, że objętość treningowa jest dość spora. Także nie martwcie się, nie musicie mi pisać, że ten trening nie jest optymalny czy coś w tym stylu. Ze wszystkiego zdaję sobie sprawę, natomiast musicie mieć na uwadze, że jestem osobą bardzo zaawansowaną, która od około dwudziestu lat trenuje siłowo. Ten trening jest dobrany pode mnie, a ja mam nadzieję, że każdy z Was będzie mógł coś z tego treningu wyciągnąć, zarówno osoba zaawansowana, średnio zaawansowana czy początkująca. Także ja już Wam puszczam materiał, postaram się omówić wszystko od A do Z i życzę miłego oglądania. Ci, co obserwują mnie na Instagramie lub oglądali wcześniejsze materiały, doskonale powinni już wiedzieć, że trening nóg zaczynam od rozgrzewki na rowerku stacjonarnym. Tutaj akurat nie macie tego poka- pokazanego. Jest to dziesięć minut. Następnie przechodzę do ćwiczeń rozgrzewkowych. W moim przypadku jest to odwodzenie oraz przywodzenie na maszynach. Ćwiczenia wykonuję w super serii, czyli najpierw piętnaście powtórzeń na jednej maszynie, potem przechodzę od razu do drugiej, gdzie też wykonuję piętnaście powtórzeń, następnie około minuty przerwy i taki schemat powtarzam trzykrotnie, czyli trzy serie po piętnaście powtórzeń w super serii. Następnie przechodzę do dwóch ćwiczeń izolowanych na mięsień czworogłowy, czyli prostowanie nóg na maszynie, oraz mięsień dwugłowy, czyli uginanie nóg na maszynie. Ja wciąż traktuję te dwa ćwiczenia jako rozgrzewkę, pomimo tego, że wykonuję trzy ciężkie serie w dziesięciu powtórzeniach. Służą mi one jako dogrzanie kolan, dogrzanie stawu przed ciężkimi ćwiczeniami, które zaraz nadejdą. Natomiast jeżeli jesteście osobami początkującymi lub średnio zaawansowanymi, śmiało możecie wrzucić te dwa ćwiczenia na końcu treningu. I jako pierwsze ćwiczenie części głównej treningu przysiady na hak maszynie, ale przodem do maszyny. Jak zaraz zauważycie, umożliwia to bardzo niskie zejście, co za tym idzie mocne rozciągnięcie mięśnia pośladkowego. W końcowej fazie bardzo mocno możemy ten mięsień również dopiąć. A z racji, że dawno nie trenowałem na tej maszynie, zacząłem od minimalnego ciężaru i stopniowo co serię dokładałem jeden krążek na stronę. Także szczerze mówiąc zrobiłem dzisiaj około siedmiu serii, natomiast Wam polecam zrobić jedną serię zapoznawczą, dobrać obciążenie tak, żebyście byli w stanie zrobić około ośmiu do dziesięciu powtórzeń i wykonać takich trzy, maksymalnie cztery serie.
Jako drugie ćwiczenie martwy ciąg, powiedzmy pół sumo, czyli coś pomiędzy klasycznym martwym ciągiem a martwym ciągiem sumo, czyli nogi nie są aż tak szeroko rozstawione. Moim zdaniem bardzo fajny ruch, także zachęcam Was również do przetestowania. Dzisiaj wykonałem cztery serie w dziesięciu powtórzeniach. Trzecie, a zarazem ostatnie ćwiczenie z części głównej treningu, tak zwany R D L, czyli rumuński martwy ciąg. Ja dzisiaj wykonałem go przy użyciu tak zwanego trap baru, aczkolwiek jeżeli nie macie takiej, takiej sztangi u siebie na siłowni, śmiało możecie wykorzystać hantle lub po prostu prosty gryf. Na sam koniec tak zwany finisher, czyli już dobijanie mięśnia. Dzisiaj w wykonaniu leg pressów jednonóż na maszynie. Na filmie akurat tego nie widać, aczkolwiek stopa jest ustawiona na środku platformy. Kolano przy zgięciu idzie maksymalnie do zewnątrz. Leg press połączyłem w super serii z wykrokami w wersji tak zwanej żabiej, czyli krótki wykrok, kolana bardzo mocno do zewnątrz, stopa palcami skierowana do zewnątrz, kolano zawsze idzie właśnie w kierunku palców. Dwie serie w super serii, piętnaście powtórzeń na każdą nogę, zarówno w leg pressie, jak i w wykrokach.
Na koniec dodam tylko, że nie pamiętam, kiedy ostatnio przetrenowałem aż tak mocno mięsień pośladkowy. Także zgodnie z Waszą prośbą dzisiaj właśnie taki trening wleciał. A jeżeli podobał Wam się materiał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybujcie kanał. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, jak możecie zamienić dane ćwiczenie, na przykład nie macie u siebie na siłowni akurat tego typu maszyny hack squat, piszcie śmiało w komentarzu, postaram się odpowiedzieć na każdy komentarz. Także zapraszam na kolejne materiały.